Cześć, witajcie. My sobie dzisiaj tu gramy w grę wraz z Wojtkiem, który dzisiaj wystąpi w odcinku.
Tak, juhu, nigdy nie byłem w odcinku. Dobra, zaczyna się runda. Co to? Aha, okej.
Odkurzacz, nie?
Nie wiem. Okej. Okej, narysowałem. Okej, narysowałem. Observe the drawing.
Ja wolę tak na razie nic nie mówić, bo Wojtek będzie wiedział, które jest prawdziwe.
Aha.
O, ja cię to ciężkie mam.
Ale to głupie.
Jakaś kaczka u góry była? <laughs> Nie wiem.
Moje to wygląda o wiele lepiej moje.
Ja jakieś głupie miałem po prostu.
Chyba jeszcze raz będziemy, czy nie?
Co?
Nie, nie, nie będziemy kolejny raz. Ja mówię w tej grze. Evil Koala. Po prawo.
Ja wybrałem po lewo.
A, chyba źle wybrałam.
No.
No, ja wiedziałem!
No bo zobacz, bo jedna jest zła, a ty, no widzisz.
Ja wiedziałem! Okej, jedna osoba ma 400.
Ja mam chyba 100.
Lamp that is off.
O.
Po prawo.
Po prawo. Gdybym wiedział, że to lampa do narysowania.
Aha, oh my god. Ale gdzie jest moje? Gdzie jest mój rysunek?
Okej, mamy trzecie miejsce i ten nick.
Angel that is po lewo.
No tak, bo anioł, nie? To też logiczne jakoś.
Chyba po prawo. O, okej. Ile ludzi, oh my god.
Dobrze, że to nie twoje było.
To
Czwarte miejsce.
było, nie, to nie było moje. I just left the game.
I just left the game.
Aj.
To jest jak ten klikniesz escape.
Po prawo. Po prawo.
Dziękuję.
Ta, nie.
No to moje było w ogóle.
Aha.
Doing laundry.
Robiłeś tu?
Tak.
Które?
Po prawo.
To twoje?
Tak. Ale było kopii.
No ja bym zaznaczył też to.
<laughs> Ale to było.
Lepiej to skopiowałeś w sumie.
No. Te nogi jak mi wyszły.
Deszcz.
O, tu jest oryginalny. Wiem. Ja po lewo. Po lewo to jest moje oryginalne.
Nie, ja ci nie wierzę.
No, Jezu, ludzie!
Ty skamujesz, ja ci nie wierzę.
No, pop kotek tam był.
Przynajmniej punktów nie dostałeś.
No, ale ty też nie dostałeś.
No, trudno, ważne, że ty nie dostałeś. Black Friday.
Black Friday.
To jest ciężko.
Okej.
Dobrze.
Dobrze.
Okej, trzecie miejsce. Nie, czwarte.
Czwarte.
Robię...
Roblox Studio, oj.
O nie.
Wszystkie są brzydkie, więc daję po środku.
No ja też tak myślę. No.
Tak! Jest!
Takie nie wiem, takie najładniejsze się wydawało, nie?
No tak. Okej, ja mam takie miejsce.
Ja nie wiem, nie patrzyłem.
Okej, kolejna runda.
No teraz rysowanie znowu, tak?
Tak. I dwa razy kopiowanie, bo normalnie tu w pierwszej rundzie raz.
I teraz widzowie musimy narysować. Tutaj będzie u góry. O, tutaj właśnie się.
Okej, to jest łatwe, to jest łatwe. Ja to mogę narysować.
Ja nawet znam takiego mema w sumie.
Oh my god, mi się udało! Tak, mi się udało!
Mi trochę się nie udało.
Moje jest głupie.
No takie moje też.
Co to jest?
Znowu takie dziwne dostałem. A ja nie wiem, bo jak ja rysuję, to ja mam takie, ja nie wiem, czy to takie proste bardziej, ja nie wiem, czy to jest przez myszkę w sumie, bo oni to tak, to drzewo ma być.
Aha. Oh my god.
Widzowie, to ma być drzewo jakby co.
Okej.
Dobra, teraz tu. Okej, dobrze, dobrze widzowie, udało się coś tam zrobić.
Co? Ja nikogo nie kopiuję. Nie kopiuję, o co chodzi?
A, dobra, ja kopiuję. Nie wiem, to jest jakaś walka?
Ale ja nic nie mogę kopiować. Ta gra jest też czasem zbagowana.
Chyba ty. Ty nie umiesz po prostu skopiować.
You don't get to copy anyone.
Koniec.
There were not enough drawings to allow everyone to copy. Please wait. No czekam, ale nie mogę nic rysować.
No tak, bo masz poczekać do końca, bo nie ma dla ciebie rysunków.
Dobra, na szczęście dwa narysowałem.
Mi nie wyszło.
Emo.
Emotki.
Po prawo. Myślę. O, chyba źle wybrałem.
Ja wybrałam po prawo. Jest.
Ja, okej, dobrze.
A tak długo się zastanawiałam.
No, ja też, ale po prawo jest oryginalne. Okej, popkotek jest za spoconym Maciusiem.
<laughs> To mój nick.
I can't learn these images.
A ja nie mogę. Środkowe.
Ja po lewo. Bo po środku to na bank, nie? A po lewo to może, ja nie wiem.
No, dwie osoby na mnie.
Oh my god, po lewo!
Moje było środkowe. Jest trzecie miejsce.
Okej, mam nadal piąte.
Trzecie miejsce.
Watermelon helmet.
<laughs>
<laughs>
To po prawo.
Ja daję po lewo. Po lewo.
Po prawo jest moje oryginalne.
Ale dam po lewo.
<laughs>
Nie!
I tylko jedna osoba. <laughs> I to musiałeś być ty.
Ile ty dostałeś?
Pierwsze miejsce, tak!
Tyle.
Tak!
Log-based games.
To gdzieś będzie twoje. Wiedziałem.
Nikt. Ale to tak głupie było.
To było ciężkie nawet. Co?
Okej, masz drugie.
Ile punktów?
Oj.
Środkowe.
Ja po prawo daję.
Nick na moje. A ja nie wiedziałem, o co tam chodzi.
Ja?
Myślałem, że to jakaś bitwa. Dobra, no to cały czas drugie miejsce.
Why am I here? Oj. Po lewo.
Które jest? Po lewo jest twoje, tak?
Nie. Ok, nie, no nie tu.
Dobrze, dobrze. Okej, trzymam się przy tym drugim miejscu.
Po lewo jest moje, po lewo jest moje, na serio.
Dobra, tu akurat po lewo
Tak, jest to na moje. Ja dostałem English poop, Polish kupa.
oryginalne. <laughs> To Polska powinno być. Dobra, jest drugie miejsce.
Czwarte miejsce. Okej, ale to moje ostatnie to było mega dobre.
Ale ty takie głupie dałeś.
<laughs> No. <laughs>
Więc w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tak.
Cześć!
Cześć.